Jeśli jesteś gotowa w tym grudniu odpieprzyć się od siebie, to będzie najzajebistszy prezent, jaki możesz zrobić dla siebie, dla swojej rodziny, dla swojej firmy i dla całego świata. I to nie jest o byciu złą matką. To, że ty kupiłaś pierniczki, to nie znaczy, że jesteś zła, bo ich nie zrobiłaś. Odczepmy tutaj tą mamę, babcię, prababcię, które w ten sposób konkurowały we wsi o to, która z nich będzie najlepsza, bo wtedy tylko, pamiętaj, ona mogła zostać wybrana przez tego faceta, który chciałby tam przy niej się posilić, czy zasilić nawet. My wybieramy z dorosłego. Prowadzisz swój biznes, czy dwa biznesy, jak u mnie, i ty wybierasz, jeśli idziesz na event, jeśli to jest ważna współpraca dla ciebie z obsługą twoich klientów, to te pierniczki może ktoś inny dla ciebie upiec. To jest normalne delegowanie. Ale kiedy nie masz zasobów, bo masz dużo innych rzeczy, to jeśli nie masz tej przestrzeni na robienie tych pierniczków, to się nie dojeżdżaj. To ja bym nie chciała jeść tych pierniczków z taką energią, wiesz, że ty tam padasz na pysk. <laughs> Po co to za radość?